No hello, tutaj Purpose, jest ze mną Crysis i DZINGIS.
Cześć!
Yo!
Słuchajcie, zaczynamy Aiona z ekipą. I teraz tak, podstawowa rzecz. Dziś jest odcinek u mnie. Jutro o godzinie 19, czyli w poniedziałek, jest odcinek kolejny u Crysisa. A we wtorek o godzinie 19 jest kolejny odcinek u Dżingisa. I będziemy prowadzić taką serię, no kilkunastu odcinków to na pewno. Z Aiona. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ja się bardzo cieszę, bo to jest gra, którą powinno się grać według mnie w ekipie właśnie i razem przechodzić ten. Ja jestem wojownikiem purposowy. Gramy na świecie Barus, czyli na polskim serwerze.
Tak, to jest ważne. Mhm.
Zapraszamy serdecznie. Kto chce z nami pograć, śmiało wbijajcie. Ja już kiedyś w Aiona grałem i pewnie ci, którzy pamiętają, to wiedzą, że grałem z wami. No i my serdecznie zapraszamy was również. Tutaj jest Dżingiska, która nawet podskakując, no nieważne. A tutaj jest Krezys, który pięknie to skomentował, jak zobaczył moją postać.
Nie.
No jak w rzeczywistości. <laughs>
Nie, no nie jak w rzeczywistości. Jakby było w 100% jak w rzeczywistości, to ja powinien być pomiędzy wami, no.
No ale chodziło o naszą dwójkę.
No, znaczy w zasadzie to bliżej mnie, no.
No.
Dobra, tak jak mówił, Purpose jest wojownikiem, no to ten jego wzrost najbardziej mu pasował. Ja tutaj gram inżynierem, więc próbowałem zrobić krasnoluda, a to, że DZINGIS jest hobbitem, no to albo małą dziewczynką, no już po prostu jego zboczenia.
<laughs>
Nie, ja jestem kapłaneczką, będę was leczył. Ja muszę mieć dużo, dużo mocy do leczenia i w ogóle jestem malutka i ciężko mnie będzie trafić. Jak się schowam za purposem, to zobaczcie, nie będzie mnie w ogóle widać.
Ale zobacz, biorąc pod uwagę, że żeby nas leczyć, musisz
Czekajcie chwilę. Ja tylko
To co?
od czasu do
podgłaśniam Crysisa, bo zdecydowanie za cicho był.
Okej, ale biorąc pod uwagę, że żeby nas leczyć, musisz od czasu do czasu nas dotknąć, to dotykanie przez małą dziewczynkę może być uznane za, wiesz...
Dobra, idziemy. Nie, ja tutaj już ten. Dobra, zaczynamy serię. Mam nadzieję, że wam się spodoba nasza seria. Jutro zapraszam do Crysisa, a pojutrze do Dżingisa. No i co?
Ja zbieram pierwsze rośliny.
No tak, DZINGIS, zbieraj.
<laughs> Ale no przepraszam, z czego was mam leczyć? Ja muszę mieć zbieractwo.
Dobra.
Dobra, to widzę, że chyba mieliśmy tu jakiegoś questa.
Uciekaj mi stąd. Dobra, mam.
Tak, mamy pierwszego El Pass. A w ogóle to chyba powinniśmy się dodać, no właśnie, do...
Ale może byśmy się dodać właśnie zanim zaczniemy questy, bo wtedy będą questy wspólne.
Dobra, to jako że Purpose jest dzisiaj nagrywa, to znaczy teraz nagrywa, to on twórz ekipę.
Zaproś do grupy. Zaproś do grupy.
I w ogóle mógłbyś już stworzyć również gildię.
Pięknie. Ale to chyba już...
I byśmy byli już czy to na którymś levelu?
I to chyba kasy kosztuje coś tam. Nawet nie wiem, jak się robi tutaj gildię jeszcze.
Tak? A dobra, to w grupie jesteśmy.
No ale gildię na pewno stworzymy sobie, będziemy mieli jakieś tam, nie wiem, niziołki i ten wielki.
Proszę się nie śmiać, tutaj jest Dżingiski. Patrzcie, jak ja nóżkami przebieram.
Dobra, lecimy.
<laughs>
DZINGIS jest najbardziej doświadczony w tym momencie, bo sobie pograł przed nami tak najwięcej. Więc DZINGIS, prowadź. <laughs>
No dobra, no to zaczynamy gadać. Co się stało?
No to...
Co się dzieje?
No ja już zagadałem, no i już mam questa.
No ja też muszę zagadać.
Też mam, też wziąłem.
Tylko że mi się nie wyświetla. A, spotkaj się z Mires. Gdzie jest Mires? Mires jest tutaj, na mapie nawet widać.
I akceptuj. Dobra, i lecimy.
A ja sobie chciałem stworzyć takiego typowego berserkera.
Duży, duży wolniej, co?
A w ogóle to wiecie, kogo mi przypomina moja postać?
No.
Viriusa.
W sumie trochę tak, w sumie trochę tak.
<clears throat> Dobra.
Co się dzieje?
Cześć Mires.
Jesteśmy.
Co jest do zrobienia?
Chciałem, że to będzie dziewczyna.
Okej. Trzeba jak najszybciej wyjść z tego...
Żegnaj. Co się dzieje?
Co się dzieje? Co się dzieje? Ciele oknem wyleciało. Kapusta i kwas. Dobra, co teraz mamy? Pokonaj keruby w paski. Keruby w paski.
Mamy walczyć z kerubami. O jest, widzę jakiegoś keruba.
No tutaj są te latające tu.
Keruby pasiaste są, dobra, jest. Dawaj go!
To jest niewłaściwy przedmiot.
Już mi go zabił, no przecież ja no nawet nie zdążyłem.
Ale to nam zalicza, to nie ma problemu.
Pyk.
Puf.
No i wszystkich mi Crysis zabija, no zero zabawy w ogóle.
Ej, nie, ja ich wszystkich nie zabiję, ja tu sobie strzelam. O, no dobra, To ja zabijam takiego.
Dobra, już jest 3 na 3. To ja się tak nie bawię. I on mi zabiera jeszcze cały lód z tego.
Ej, nie zabieram luta chyba.
Aha, bo tu się lód dzieli, tak faktycznie. To ja lecę
A poza tym ja nic luta nie dostałem. Czekaj, jak to jest inwentory? O, B. Mam jakieś ten startowe dziwne rzeczy.
Małe serum regeneracji dostałem. Czekaj, ja sobie...
Ale ja się mogę uzdrawiać. Podnieść przedmiot.
Muszę sobie tutaj...
Mnie uzdrów.
Aha. Ciebie?
Uzdrów nas!
No.
Uzdrów!
Dobra.
A nie, dobra, nie trzeba, bo dostałem level chyba.
Nie, żartowałem.
Zaznaczę cię.
Żartowałem. Ja nie potrzebuję.
Dobra,
Masz.
Powiedziałem, że nie potrzebuję.
bring the kerub grain sack to Mires, dobra.
Ale ja będę cię zaczepiał.
Czekaj, bo jeszcze nie oddałem tego questa.
Co się dzieje?
Ty za szybko lecisz.
No właśnie też. Poczekaj trochę właśnie.
No bo mam też doświadczenie w MMORPG.
A no tak, bo ty jesteś doświadczony.
Ale nie wszyscy mają doświadczenie, no.
No właśnie.
O Jezu, ja umiem latać! A nie, to po prostu bardzo wysoko.
No jeszcze nie umiesz, później będziesz umiał.
Wzięliście kolejne? Przenieść worki?
Tak, już wzięliśmy.
Tu są worki. Już wzięliście?
No właśnie podnoszę w tym momencie. Wam też to zalicza, jak ja je podnoszę?
Chyba nie.
No, 0 na 3.
No to ja mam 2 na 3 już. No dobra, no to niestety to każdy musi sobie osobno podnosić.
Okej. No, zdarza się. Nie! Zabrał ten worek.
No właśnie, wszystkie mi pozabieraliście, ja mam tylko 2 na 3.
Jak wszystkie? Ja mam 1 na 3.
Ja mam jeden.
<laughs>
Wszystkie mi pozabieraliście, chodźcie za mną.
Oddawać. No, 2 na 3. 1 na 3.
Chodź.
Trzeba czekać, aż się zrespią.
Nie no, nie czekać, ja się zrespią, chodźcie tutaj.
A gdzie ty jesteś? Bo ja cię nie widzę.
Tam poskakał.
Jak były te keruby, inaczej, rozejrzyj się i zobacz takie zielone, świecące zielone.
Chyba niebieskie.
Świecidełka, takie
DZINGIS idzie za mną? No.
No biegnę, biegnę.
świetliki.
No to to jest niebieskie. Aha, dobra, ale mówię na mapie.
Ja mam zielone.
Na mapie jesteśmy, widzimy siebie jako takie...
A, bo tu jest mapa.
A, tu jest mapa.
Nie, no poważnie w grze MMO znasz się? Nie wiedziałeś, że mapa jest?
<laughs> Ale into your face, Crysis.
Ja jestem hardcorem, ja gram bez mapy.
Into your face, cicho tam siedź.
No normalnie takie, tak z liścia tak, jak.
<laughs>
Ja, dobra.
Tak, chotrz, chotrz.
Mam 2 na 3, jeszcze jeden. Czekajcie, jeszcze biorę trzeci sobie.
Tu są, tu gdzieś jest jeszcze.
Ja mam 3 na 3 już.
Już mam.
3 na 3.
Mam 3 na 3. Idę do Mires. Czekaj, Krezus, na mnie.
Aha, zbiorę sobie kwiatka.
No tak.
Mój kwiatek.
No.
To moje kwiaty, ja będę leczył!
Mam kwiatka, tak.
Tak sobie podniosę. Idź tam.
Widzieli...
Co się dzieje?
Też sobie podniosę to mizieczko.
A DZINGIS, ty się śmiejesz, a DZINGIS po prostu odwzorował Madzie, no a ty już jakieś tam dziwne rzeczy.
No. Madzia was leczy i co wy myślicie?
Żegnaj.
Jeszcze raz.
Okej, okej.
Wiecie, że te kwiatki można kilka razy zbierać, to są punkty zbieractwa, chciałem wam powiedzieć.
To wspaniale.
No właśnie, to też chciałem sobie pozbierać te punkty zbieractwa, ale jakaś mała dziewczynka podeszła i zaczęła zabierać moje kwiatki.
Polinia na temat pracy na...
Ciesz się, że na policję nie zadzwoniłem, że mnie tutaj molestujesz w ogóle i wykorzystujesz mnie do ciężkiej pracy!
No właśnie.
No.
Czekaj, zdaj raport Polinia na temat pracy na równinie, a... Gdzie jest ta Polinia? Gdzie jest Polinia?
Kieruję was takim tym do tego.
No właśnie mnie nigdzie nie kieruje.
A więc tak, czekajcie. Można sobie zrobić coś takiego.
Czekaj. Locate, jest, o, mam.
A
Macie locate?
Mamy, mam.
gdzie to jest? Co to trzeba kliknąć?
Tam.
Zobacz, masz w prawym górnym rogu raport dla Polina.
Zobacz.
Masz takie trzy ikonki tam i masz taką strzałeczkę, nie?
Dobra, mam.
I jak tą strzałeczkę rozwiniesz, to masz zadanie i później lokacja i widzisz gdzie.
Mam, widzę. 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 Widzę.
Więcej ci już nic nie podpowiem.
Widzę!
Nie gadam z nimi.
<laughs> Wąchacz długonosy. To ja.
Wąchać.
<laughs>
Żeby ci skarpetek nie powąchał tylko.
Dobra, chodź, chodź ty w tych swoich pięknych klapeczkach, idziemy dalej.
Kto ma klapeczki? Ja mam klapeczki!
Każdy z nas ma klapeczki.
Ale ja lubię chodzić w klapeczkach.
Zostawiliście mnie?
No idziemy, no to chodź.
Halo.
No chodź za nami. Wiem, że jesteś mały i masz małe nóż.
No ja mam krótkie nogi, no!
Ostatnio mam wiele zmartwień.
Dobra, akceptuję.
To jest nowy quest.
A to tak, to jest nowy quest, a to nie jest ten. Zbierz ogony 3 wąchacze zbożowe.
<laughs>
Dobra, tu są wąchacze zbożowe, więc trzeba zabijać wąchacze zbożowe, chodźcie.
Grain Snuffer.
Czemu ty masz to po angielsku?
No bo mam po angielsku.
Źle.
Gdzie te wąchacze? Zbożowe.
I into your face z pistoletu.
A ty silny jesteś na początek.
Mam. Ale mam wolny autoatak.
No super, ale ja zadaję im 3 razy mniejsze obrażenia niż ty.
O, jest wąchacz.
Ale ty wiesz o tym, że tam masz taki tam skill i z niego możesz sobie tam użyć chyba.
No shit, Sherlock.
No nie wiem, ja z tego mojego...
Używam tego skilla.
Ja tego mojego skilla biorę i...
O, level był.
No co, to ja jeszcze, mi to jeszcze daleko do levela. No tak, ten se zbiera, kurna, jakieś pierdoły.
No.
Ty, a ja mam tutaj ogony jakieś zbierać, a nie mogę podnosić niczego.
No właśnie...
No ale ja nie mam żadnego ogona.
Czasami jest...
O, czekajcie, mam.
O! O, jest, mam.
Jeszcze raz.
To już mam dwa ogonki.
No, a ja nie mam ani jednego.
A ja jest 0 na 3.
Ja też.
No bo nie podnosicie, jesteście, nie wiem. Chodź tu.
O kurde.
Nie gadam.
DZINGIS.
To?
Weź mnie tamten.
Jezu Chryste, co się stało?
Uleczyć cię?
Lecz mnie.
Weź wszystko.
Dobra, to ja się
Okej.
Ten nie miał.
sam uleczę na razie, bo widzę, że...
No dobra, idę już.
Zauważyłem, że z niektórych się nie da podnosić, po prostu nie z każdego dropi ten ogonek.
Czekaj, jak go zabijesz, to ja sprawdzę.
Tak, to już... O, dostałem level, więc już nie potrzebuję. Dobra, mam dwa ogonki.
To był mój.
Co tu jest jeszcze?
Dobra, mam 3. Mogę pomóc wam zabijać.
A ja mam jeden.
Czekajcie, czy ja mogę właśnie, ja mogę chyba jakiś dodatkowy ten skill sobie wykupić, nie? Ale to do...
Mam dwa.
Dzięki, u kogo się kupuje skille?
Będziesz tam później przychodził takiego gościa, nie?
Dobra.
Dopiero wtedy.
Kumam. Czyli tak o, na razie sobie nie mogę.
Masz tam, porozmawiaj z Kagasem o nowych umiejętnościach i tam się wykupuje.
A, faktycznie. Dobra, dobra, wszystko jest. Ja już mam dwa te.
Tu jest ogon.
No ale nie mogę go podnieść. Weź to zostaw, co?
To czekaj, inaczej. A dobra, masz, okej.
Ale nie, to każdy ma inny lód.
Nieprawda. Już sobie podniosłem.
Nie, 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 nie. Po prostu jak ja podnoszę, to on nie może podnieść.
Pogrzebie w tych samych kieszeniach, co ja.
No i to jest niehumanitarne.
No właśnie.
Można się zarazić jakąś.
Też. O, czekaj tam.
A, bo widzisz, bo ten porządek, dziki cios jest dwustopniowy. O dobra, mam wszystko. Mam trzy.
Patrz, patrz, leczę cię, zobacz, patrz, patrz, jakie światło na ciebie pójdzie teraz, widziałeś?
Ale poszło światło.
11. Ha, ha, ha.
Dobra, gdzie teraz musimy iść?
O, o.
Tutaj trzeba oddać.
Oddaj to.
Trzeba pooddawać te kościory, wiecie?
Znowu mi zabiera.
A bo już wy się jeszcze nie macie tych trzech ogonów?
Nie, kłócimy się o kwiatki.
Mamy.
Aha, dobra.
<laughs> Moje kwiatki.
Dobra.
Kłóćcie się o kwiatki, dobrze.
Czekaj, już tam idę. Nie, no, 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 no.
Idziemy.
Ostatnio mam tyle zmartwień.
Jest. Nie, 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 jeszcze nie. Już.
O Tony! Jak mogę ci pomóc?
Okej.
Nagroda standardowa.
Gdzie byście pobiegli już?
Przynieś kucharzowi Uno jeden z worków ze zbożem Kales. Dobra.
Czekajcie, no, gdzie wy jesteście?
No to zobacz na mapkę.
No widzę już was, biegnę do was, tylko muszę mu oddać ogony mu dam.
To czekamy. Poczekajcie, bo jest to chaotycznie.
Chodź.
Po kolei questy.
Właśnie.
Crysis gdzieś ty po las.
Ja stoję w miejscu.
A czekaj, bo chyba musimy... Czekaj, gdzie mamy tego?
No idę właśnie, patrzę sobie na locate'a, gdzie jest Kales. Kales jest... Ojejku, daleko.
Wszystkie w tym samym miejscu. Wszystkie tam w Akaros.
Mhm.
No to lecimy do Akaros.
To lecimy do pierwszego miasta. Idziecie kompania za mną?
Idziesz, Dżingisie?
No.
Taki duża się gubi.
Jaki duży? Ja jestem malutki, najmniejszy tutaj.
Ale ty, a gubisz się? Nie, ty jesteś... Ty się trzymasz naszego ogona i się trzymasz.
A ja się gubię?
No pewnie.
Ja leczę.
Sama się gubisz.
Odczepcie się.
Ale fajny księżyc.
Znaczy to coś...
Oni wszyscy szybciej ode mnie biegają.
Trochę chyba zniszczony.
Serwer zapoczątku. Akarios.
Coś chyba zjadł troszeczkę tego księżyca, ale jest fajny.
Powinieneś ciągle trenować.
Do kogo mamy dobiec tu?
Dobra.
A, to z Warrior Trainer.
Twoja umiejętność polega z siebie wszystko.
O, tu. To jest nauczyciel wojowników, to nie mój.
Czekaj, no to mam już. No to mam czy nie mam tę umiejętność?
Tu jest Kalio.
Mam. Tylko ją trzeba naładować chyba, nie?
Tutaj są wszyscy handlarze.
Tą umiejętność trzeba naładować, z tego co widzę.
Ty już do Kalio żeś poszedł?
Nie, do Kunandesa.
No, ja stoję przy...
Aha, nie no, każdy ma do kogo innego musi pójść.
Ale ja stoję przy Kalio.
Bo ja przyjdę do nauczyciela wojowników.
To jest Uno.
Ale tu nie mam mojego nauczyciela, tylko to jest twój nauczyciel.
Jeśli chodzi o gotowanie, to jestem mistrzem.
Nic więcej.
Uuu.
Właściciel farmy.
I'm sorry.
Ty masz tylko nauczyciela wojowników tutaj jest.
Jeśli chodzi o gotowanie, to jestem mistrzem.
Nie ma nikogo więcej.
Proszę cię.
W Purposie.
Dobra, to pozbierajcie wszystkie questy, jakie są.
Spójrz, Yang Yang.
Bo tutaj jest dużo questów.
Okej. Okay. Tak gramy. Jej!
Dobra.
Dobra.
Padnij znów, Yang. Czego potrzebujesz, Yang?
Yang.
Mogę sobie wziąć teraz coś tu, mogę sobie wziąć.
Yang.
To mogę sobie wziąć.
Co się dzieje, Yang?
Powiedz nam, DZINGIS, czy jest tu jakiś maksymalny poziom?
Żegnaj, Yang Yang.
Ja doszedłem do 11, ale wiem, że chyba maksymalnym koło 50 tutaj jest, ale to naprawdę się,
Okej.
Dave'a, który podąża za sensem światła.
wiesz.
O kurna.
Pełne
Mogę tutaj wziąć
Nagroda
to mam tutaj.
poziom trzeci.
opcjonalna. Czekaj, miecz najemnika, okej. Mam jakiś lepszy mieczyk.
Masz, czy dopiero dostaniesz?
No chyba dostałem. Tak, dostałem. O, taki naprawdę lepszy.
Dobra. Dobra, dobra. Tutaj jest jeszcze Madeline jakaś.
Serdecznie witam, Dave'a.
Dobra. No Madeline też ma faktycznie questa.
Akceptuj. Właśnie wziąłem.
Patrzę, czy w środku jest...
Od którego levela się wchodzi na główny serwer?
O.
Od 8 bodajże można, albo od 8 chyba można.
Kojarzysz, DZINGIS? To ja już mam prawie czwarty.
No ja mam czwarty.
No dosłownie mi brakuje tak, no mam 99,74.
No ja też mam prawie czwarty.
No ja po prostu lepiej zabijam, no.
Oj tak, ty w ogóle jesteś debeściak.
Rozejrzę się po sklepie.
Lepszy, no i wspanialszy i...
I twoja mafia też jest debeściak.
No.
Dobra, to gdzie idziemy najpierw?
Tu jest jeszcze jeden quest u producenta kostek.
Ja już wszystkie wziąłem.
Braliście?
Tak, wszystkie już wziąłem.
Tak, mam go. Cube Artisan.
Dobra.
To czekajcie, sprawdźmy, gdzie mamy queścioki.
To lecimy.
Teraz tak. Po kolei, lokacja. Tutaj na jeziorze Kliona mamy składniki Una. Też na jeziorze Kliona. Też na jeziorze Kliona.
A gdzie wy, skąd braliście ten quest?
I jednego mamy tutaj. Jednego mamy w mieście. Nieubłagani kochankowie mamy w mieście.
A składniki UNA, gdzie żeście brali to?
No od tego...
Bo tego questu nie mam.
To pewnie wcześniej go nie wziąłeś.
Mam tak.
Bo tam był do wzięcia. No bo to jest Uno.
W którym miejscu?
Taki sklep spożywczy. Tam, no, tam gdzieśmy zabijali, to tam był do wzięcia.
Nie wziąłem.
Gdzie zbieraliśmy ogonki z wąchaczy, no.
No właśnie.
No bo wy tak szybko biegacie, zamiast to wszystko zrobić.
Aj, nieprawda.
No.
No dobra, no trzeba było stworzyć sobie troszeczkę wyższą postać, to byś szybciej biegał.
Teraz czekajcie na... Nieprawda, mogłem sobie grać swoją na 11 levelu.
Czy ja mogę się... Gdzie jest Elino? Widzicie tu gdzieś Elino? Bo on ponoć jest gdzieś tutaj i trzeba z nim porozmawiać.
Elino, tak? Już ciszko szukam.
No.
O, jest fajnie, jak trzymam dwa przyciski myszki, to mi biega po prostu do przodu i w tym momencie myszką mogę sobie patrzeć.
Mhm.
Jest to bardzo wygodne, fajne.
Gdzie jest ten Elino?
Czekaj, zastanawiam się, szukam.
Ja muszę tego UNA znaleźć waszego.
Uno to jest tam obok. Zaraz ci pokażę, gdzie jest Uno. Ale Elina nie widzę.
Lokacja.
Ale składniki UNA.
On? No on tu gdzieś jest.
Uno jest tutaj, o, chodź do mnie, DZINGIS.
Gdzie? Bo ja jestem niżej.
Tu.
Gdzie tu? Tu to mało powiedziane.
No w tej mieście. Co byliśmy przed chwilą.
A tym co byliśmy?
No przed chwilą.
Tam niżej.
Wiecie co, bo my się porozdzielaliśmy chyba, czy...
No właśnie.
A, czekaj, czekaj, czekaj. Musimy opuścić, klikając ikonę wyboru serwera w prawym dolnym rogu, możesz opuścić serwer dla początkujących.
No tak, ale to na początku naprawdę, tutaj na początku chociaż trzeba ten piąty, ósmy level wbić, żeby sobie pójść tam dalej i nie mieć już jakichś większych problemów. Dobra, jestem na górze.
O!
Gdzie jest ten Uno?
Tu. Za mną, widzisz mnie? Skaczę.
A to ja tam byłem u niego, on nic na mnie nie miał. A.
Chodźcie na główny serwer już. Bo możemy to zrobić.
Już?
A gdzie coś idzie?
Takiego ludka masz w prawym dolnym rogu ekranu, takiego ze strzałką w dół. Takiego biegnącego. Widzisz go?
Nie. Prawy dolny ekran, strzałka w dół, widzę, dobra. Select beginner server.
No to właśnie, ale musisz wybrać główny serwer.
Main server. Ale jesteś pewien, że tam chcemy iść?
No tak, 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 bo tutaj mamy questa. Questy nawet, powiem inaczej.
Na main serwerze, tak?
Tak.
Dobra, no to lecę. Transferuję mnie na main server.
Czy ty nadążasz, DZINGIS?
No pomalutku nadążam. W którym miejscu tego ludka, bo mi się ten ludek zginął.
Na prawo od umiejętności.
A, wiem. I główny serwer zalecany i przejdź.
Tak jest.
Do 10 sekund. Dobra, przechodzę. Tylko że nie wiem, czy to jest dobre, bo tu też mieliśmy dużo questów w tym serwerze.
A jest, tu jest Elino, tu Purpose miał rację, tu jest Elino.
To jest to samo. To jest ten sam, to nie przechodzimy jeszcze na ten taki do głównego miasta, tylko spokojnie, to jest to samo.
<clears throat> No jestem.
No dobra. No to teraz mamy tak. A teraz w ogóle tu jest event, nie wiem, czy wiecie.
No, jest purposowy.
O, tu jest Elino.
No i z Eliną trzeba porozmawiać.
Jakie ona ma
A i teraz...
To chodźcie, robimy tak po kolei wszystko, nie?
fajne skrzydła. Wiecie co, jakoś sobie nie wyobrażam mojego krasnoluda z takimi skrzydłami.
No to tak, no... <laughs> A będziesz miał. <laughs>
Jejku, będę...
Z pozycji... Teraz trzeba z powrotem przejść na serwer dla początkujących, żeby się spotkać z Madeline.
No właśnie.
Świetnie. A, czyli to po prostu nas uczy, czy przechodzenia serwer.
Uczy przechodzić między serwerami, dokładnie.
Okej, to lecę na tego ruki. Ale ma fajną postać tu koło ciebie, Purpose.
Jak będziemy skakać w lewo, w prawo, w górę, w dół.
Też inżynier. Hej mała, fajny masz pistolet.
To DZINGIS, po prostu podążaj za tym, co mówimy. To i nie rób nic innego w tym czasie. To będziemy robić jedno i to samo, nie?
Mhm.
No właśnie, przechodzę na serwer dla początkujących z powrotem.
Dobra, jest.
Jestem już.
Zwój odwagi, szybkość ataku zwiększy się, prędkość działania...
Jest tutaj.
Dobra, to ja chcę zwój odwagi. No i pięknie. Wspaniale.
Zwój przebudzenia, odwagi lub zwój biegu.
Chyba swój tego też odwagi. Dobra, no to dalej.
Mi odwagi jakoś nie.
Kolejny quest, którego robimy.
Jaki gigant! Purpose, wiesz co? Jednak ty jesteś malutki, zobacz na tego wielkoluda.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Koło Uno.
Dobra.
Koło kogo? A koło ona?
No, zobacz jaki gigant.
No, spory.
Ej, to ja musiałbym podskakiwać nawet, żeby wiesz co, żeby mu sięgnąć.
Ten gracz ma chyba kompleks mniejszości, małości, tylko nie wiem czego.
Dobra, wiecie co? To teraz lecimy na jeziora Kliona, bo tam mamy
No. Dobra, ty powiedz mi misję, którą będziemy robili.
składniki Una, pozostawione dobra i antyczna kostka.
No i dobra.
Jeszcze po drodze mamy kampanię do zrobienia, zagrożenie ze strony ten, to on jest po drodze, ten koleś, z którym musimy
Składniki UNO.
Dobra.
porozmawiać. Czyli lecimy dokładnie, lećcie za mną.
To lecimy za Purposem.
Chyba nawet można kliknąć podążaj.
No biegnę, biegnę.
Jest
Nie wiem właśnie.
Okej, follow, jest, mam.
taka funkcja.
Jej, wącham twoje...
Dołącz, czekaj. Mam jakiś dołącz, czekaj, dołącz.
Śledzenie.
Follow, follow.
I śledzenie. No jestem już. To biegnij.
Wiecie co, i dlatego czasami wolę angielską wersję.
A czekaj, bo my nie jesteśmy w ogóle w tym.
Party.
Party.
Party, party.
To znowu nas wywaliło?
A ja.
No bo przechodziliśmy przez między serwerami.
Tak, przechodząc po prostu przez inny ten...
Aha. Dlatego tu fajnie by było mieć tą gildię i wtedy chyba zawsze byśmy byli w party.
Nie, raczej nie.
Nie, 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 nie.
Jezu, twoja mała dziewczynka za mną po prostu sunęła przez pewien czas.
To ty suniesz za mną w tej chwili. Ja jestem w środeczku.
Wow!
Ja sobie biegnę, a.
Muranes. Dobra, bierzemy tego questa od Muranes.
O, można coś od niej wziąć?
Dlaczego przychodzisz dopiero teraz?
Bierzemy, bierzemy.
I... Aha, jest jakiś filmik.
Kerubimy napadły na farmę
Job, what a job.
Tak.
Adera.
Jej. Cutscenka na silniku.
Rolnicy uciekli, a farma jest spustoszona.
Cicho teraz. Obejrzyjmy to. Króciutko. Dobra.
Króciutko.
I
No
Ale też dziwię,
mam,
i dobra, ja
farma...
zero i mam.
proponuję w tym momencie zakończyć mój odcineczek, bo mamy 21 minutek nagrania. I zapraszam was serdecznie jutro na godzinę 19 do Crysisa.
Jej.
I dzięki serdeczne za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka.
Trzymajcie się.
<laughs> Cześć.
Na razie i pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. Musimy się tutaj łączyć wszyscy razem. Hej!
Dokładnie, cześć.